Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać w babcię Granny. O tak, właśnie w tą babkę. Dobra. Dajemy wszystkie. Wszystkie. Wszystko. Żeby było strasznie. No ja pierdzielę. Cykam. Dzień pierwszy. Kurde, na Discordzie ktoś... Muzyk. O ja pierdziu. Ja nie mogę, jak to jest ciemno. Patrzcie. Nic nie widać. Dobra. Jest coś, jest coś, jest coś. Dobra, jakiś klucz mamy. No weź ten klucz. Dobra. Dobra. Może być potrzebny klucz. Kurde. O nie. O. Dobra. Słyszałem, że to rzucam. Weź tam. Tu nic nie ma. Tu coś jest. Mam coś, mam coś. Dobra, idziemy do piwnicy. Ej, może tu jest ten klucz potrzebny. Albo w piwnicy, albo gdzieś u góry. Nie, w piwnicy mi się wydaje. Co na to? Chwila. To na razie nic nie jest potrzebne, czyli to w piwnicy. O, dobra. W którym? W kiblu? Nie, no w kiblu jest klucz. Nie wytrzymam. Nie, dobra.
Widzowie. Chodzimy. I jeszcze raz wchodzimy. Nie, nie włączam żadnego. Czyli najłatwiejsze włączenie. Ale włączyłem.
O, jestem.
Wiem, że jak babcia Granny była teraz.
Ładnie.
Czy ja?
Zmartwychwstałam. Pozdrawiam.
O, wow, wow, wow. Tu, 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 tu.
Fajną zrobiłam emotkę.
Zobaczę. Jakby, a, tego lipa, bardzo ładna.
No.
I czemu to jest w ogóle taka L G B T?
Dzięki.
Kawałek shotguna. Dobra, to mi niepotrzebne.
Bo, e, bo szanujemy. Znaczy, kto szanuje, ten szanuje.
Jakby ja do nich nic nie mam, ja mam do akcji
Czekaj, że to masz? No, nie. A to co gada?
ostatnie pokolenie trochę.
Co to?
No i morel.
To?
No, nie, w niektórych krajach oni ogólnie normalnie, ale w Polsce czy oni odwalili to nie.
Potrzebne tu.
No i morel.
O! No!
No, albo na przedstawienie, kurde, włażą i to jest ostatnie pokolenie drożdże, albo właśnie rękę oblewają, jak, kurde, jakimś płynem
To było tu potrzebne. Ja pierdolę. Też.
No.
pomarańczowym.
A to?
No rel. Była farba.
No farba z barwnikiem, mówili tak, że woda z barwnikiem, ale...
Dobra. To zdjęcie babci Granny.
Ale że wartość ręki.
Dobra.
Dobra, ja idę z architektem, ale teraz w Robloxie.
Muszę tu może gdzieś popsikać.
House Tycoon.
Ej, idziemy, idziemy za niedługo na tego, jak to się nazywa, na...
Jara?
No.
No nie.
Zielony klucz! Mam zielony klucz, dobra.
Bo ja przecież będę jechał.
On chyba jest potrzebny na dół.
Aha, no tak.
Może potem jak, może jak wrócę.
Ale coś słyszycie w tle, to moi rodzice coś tam
Okej.
Będziemy mogli.
oglądają.
Mamo? A kiedy my wrócimy? Dwie godziny będę tam jakoś tak. Trzy.
Okej.
Chcesz ze mną pograć w Robloxa?
Mogę.
Czemu mamy... Dr- Czekaj.
Jestem.
O!
Halo.
To, no, no, gramy w ten domowy tycoon?
No, ja w nim jestem. Dobra. On jest nawet fajny. Ej, możliwe, że będzie naprzeciwko mnie, bo mam wolne miejsce.
Aha.
Nie!
To, no już jestem gdzieś.
Dobra.
Nie, naprzeciwko ciebie chyba, ale dobra.
Do auta tu jest. To tutaj zostawimy do auta.
Tak samo jak wcześniej, tylko że teraz w bok. Czyli jeden dom w bok. Jesteś. Obok mnie jest jakiś inny typ.
O! O, widzę cię.
Siema.
Siema. Czuję się jakbym...
Ale mam teraz słaby dom, strasznie słaby.
Czuję się jakbym grała w jakieś Bloxburg albo coś.
Nie zasięgam.
Ale no sobie, ale Bloxburg był w tym minusie, że jakby on tak naprawdę update'ów nie dostawał. Kiedyś był fajny.
No.
Jak na przykład te historyjki, ten, jak on miał?
Real.
Ten, nie, nie, nie.
Pirate.
Ten, jak Vito i Bella nagrywali tego, Bloxburga.
Real.
Prześladowca. Ja go raz udawałem, jak Firota.
Taka najlepsza jest.
Kiedy zniknął, to ja udawałem prześladowcę. Raz.
Ha.
Nie, to, to fajne było wtedy akurat. Akurat jakiś kurde dzień jest, albo jakby ja nie mam nic do Challengerów, ani Teamu X, albo, albo Teamsu, ale jakby trochę takie kurde koko, kokolin.
No, no.
Jakby trochę dziwna piosenka.
Choinka.
Takie, takie, what the heck?
Lampa.
No ja to słuchałam, to jest takie coś koko, kokolin, takie ne, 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 ne. No serio.
Uff.
Jakby trochę dziwna jest ta piosenka.
Co? O kurde. To coś za tym jest?
No, real. Słuchałeś piosenki Jellyfrucika?
On ma swoją piosenkę?
Chyba nie.
No. Nazywa się Niunia. I ja tego słuchałam, ja już tego nigdy więcej nie będę słuchać.
Ej, dobra, jak to się nazywa?
Niunie.
Ej, dobra, ja cię będę teraz dręczył, najwyżej cię udręczę, ale...
Tu, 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 tu.
Nas, kurde, kolega ten, kolega nasz, yy, czyli Lloyd Ninja, posłucha to z nami.
W piwnicy coś musi być. Dobra, tu są puzzle potrzebne.
Jak się nazywa?
To idę po ten puzzle.
Jak to się nazywa?
Tu, to jest
Nioni?
Niunie.
tu.
Niunie.
Niu, nie.
<laughs> O Boże, współczuję wam.
O?
Follow...
Nie.
Nie, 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 nie. Boże święty, nie.
Nie, nie, nie ma tego na SoundCloudzie, szkoda.
A, szkoda. Jest... Y...
Dobra, to tutaj. Niu, nie. Jak ja się... Nie, ona sobie ma piosenkę. A nie, to nie Jellyfruit zrobił.
Złoty klucz.
Chyba.
E, mam złoty.
Tragiczna historia Niuni. Kurde, nie no, dobra.
Trzeba się dowiedzieć.
Jakiegoś reality topic.
Złoty kluczyk.
Ci może zrobię screenshota, co?
Już tego nie chcę słuchać. A ja dopiero mam nie jesteś sama. I nie chcę tego słuchać. Pomocy. Z tej epilepsji.
Ja, ja tak samo zareagowałam, jak to pierwszy raz słuchałam. To jest jakieś gówno totalne. Nawet moja siostra powiedziała, że nienawidzi tej piosenki. Pozdrawiam. To ją cały czas śpiewa.
Ona teraz zrobił? Dobra, nie. Nie, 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 nie. Czekaj.
Nie ma? O! Kusza? Mam kusz. Kuszę?
Nie, Boże, proszę cię. Pixie, czy jak ty tam miałeś? Boże, co ty piszesz? Nie, jeszcze więcej tego, nie, nie, nie. Jesus Christ. Tylko dlatego, że jedna piosenka jest.
Jesus. Co odkrywam?
No i...
Kokolini.
Ko, ko, Kolini?
O!
Ko, ko, i wolę chyba Kolini posłuchać, bo jest to takie fajne. Tylko to ko, ko, Kolini jest fajne. Prawda? Ej, dobra, ja to usunę spokojnie.
Lel. <laughs> Ej, śmieszne jest to, że jak budujesz dom, to możesz się iść umyć. I to tak dosłownie. A, a, a przynajmniej w tym pierwszym domu.
Kurde, ja zmarnowałem tyle hajsu w tym momencie.
No co?
Bo usuwałem ciągle nie i pisałem nie.
Dobra, później to usunę. Mniejsza z tym, na razie. I mam osiemset pięćdziesiąt hajsu.
Super.
No i tylko dwie ściany mi zostały, jakby trzy ściany, te takie z drewnych i będę miał jakby kolejny etap do, w fazie pierwszej. Jakby fa- w każdej fazie jest kilka etapów i każdy etap nie jest tak, że po prostu możesz sobie...
No.
W każdym fa- każdej fazie będzie na pewno parking.
Mm.
Miejsce parkingowe.
Mm.
Ponad kosztuje siedem i pół tysiąca.
Mm. Mm.
Ko, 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 kolini, ko, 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 kolini, ni, ni.
Jak będziesz na grzybach, to ja sobie będę ćwiczyła jakieś nowe te mechanizmy.
W Ipsach?
No. Albo szukała na nowej mapie różnych batcoinów.
Ja już mam, ja już mam, mam wszystkie tam. W sumie jak będzie Sepsio grał, możesz się jego zapytać, czy ci pokażę wszystkie.
No Relbon pewnie wszystkie znam.
No. Ale jest jeden najłatwiejszy fioletowy klucz i to jest taki... Zdobyć ogólnie fioletowy jest trudnie, ale jakby ty w sumie chyba masz, tak, masz zdobyć.
No mam, bo mm, jak ostatnio graliśmy po długim czasie, to mi pokazałeś. Wtedy wymyśliliśmy kod Abba. To było coś pięknego, pozdrawiam.
Możliwe, że Mucho do nas dołączy, jakby co.
Właśnie.
Uuu, i patrzcie, tam nie dosięgam. Ej, w ogóle w drugiej fazie, jakby w drugim domku będziesz miała drabinę.
<laughs> Bro, imagine słuchać nie, nie, nieironicznie. Ale brat ma rację. Ja zaraz będę... Po co? Ja zaraz będę nagrywać. Sigma, no plus coś. Muszę. Jakby to miał robić za karę. <laughs> A ty napiszesz jeszcze tak pewnie.
Tak.
<laughs> Naprawdę tak napisałeś?
Nie wiem.
Tak napisałeś tak.
Jesteście w komunie jakby ci teraz.
Bo ja...
Hmm.
<laughs> Nie no, żartuję.
O, kurczę.
Nie no, żartuję, spokojnie.
Cała sala krzyczy.
Ej, będzie chciała wieczorem może coś nagrać? Jak będzie chciał?
Mm, Możemy. Mogę z Sepciem coś nagrać, to mi zasięgi pójdą w górę. Pozdrawiam.
Co jest?
Jakby ogólnie najle- on będzie jakby propo- jakby ja mu da dałem bardzo dużo nawet propozycji.
Dobra, widzowie, mi się nie chce tego przechodzić.
Boże.
Czekajcie.
Nie mamy mu.
<laughs>
Hmm. Dobra.
Sigma.
Może pogramy Blade and Sorcery. Ale to będzie nowy film z tego.